Miałam taki plan, żeby dzisiaj już wrócić do nagrywania vlogmasów w pełnej energii, ale chyba nie będzie to możliwe, bo jednak ta choroba dowaliła mnie bardziej niż myślałam. Zaczęło się od zajętego jednego ucha. Byłam u laryngologa, pani laryngolog powiedziała, żebym wzięła krople z antybiotykiem, a jeżeli to nie pomoże, to wzięła antybiotyk i myślałam, że jest jakaś delikatna poprawa, ale zaczęło mi się zajmować drugie ucho, więc już nie czekałam, wzięłam antybiotyk. Jedno ucho jest trochę lepiej, drugie nie rozwinęło się aż tak bardzo. Powoli zyskuję też symetryczność twarzy. Po trzech dniach byłam w stanie zamknąć szczękę w całości, ale nadal to ucho mam zatkane, przeważnie przez większość dnia gorzej na nie słyszę i w dodatku jestem zmieciona z planszy. <laughs> Nie mam na nic siły. Straciłam totalnie energię, więc mówiłam lojerkowi, żeby przyniósł dzisiaj choinkę, jak będzie wracał, ale chyba nie dam rady jej dzisiaj ubierać. Gotuję sobie uszka bezpośrednio w barszczu, bo we vlogu Agi Sawy widziałam, że ona, chyba ona i jej mąż gotowali pielmieni w ten sposób. Ja mam akurat uszka, barszcz z kartonu i to jest dzisiaj mój obiad, bo nie ogarniam. Zjadłam jeszcze teraz przed obiadem porcję warzyw w postaci surówki z kiszonej kapusty, marchewki i jabłka, o więc warzyw i owoców. Jakiś czas temu pokazywałam Wam, że kupiłam sobie robota kuchennego i jestem za to szalenie wdzięczna, bo starcie tych marchewek i jabłek zajęło dzięki temu minutę. Popijam sobie owocowe smoothie, które mi kupił y, lojerek, więc y, nie jest źle. No i jestem w stanie już jeść śniadanie i kolację, y, więc jak lojerek rano robi śniadanie, wieczorem robi kolację, to jestem w stanie zjeść normalnie, bo przez chyba trzy dni nie byłam w stanie gryźć przez to, że byłam tak spuchnięta, że nie byłam w stanie zamknąć paszczy. Także jest, jest lepiej. Wykąpałam się dzisiaj, umyłam włosy, wysuszyłam, ale tak poza tym to prawie cały dzień przespałam. Na co sobie nie mogę za bardzo pozwolić, bo mam bardzo dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o chociażby studia. Musiałam też odwołać coachingi, więc no oczywiście nie jest to produktywny czas, ale też rozumiem, że czas choroby zazwyczaj taki nie jest. Ale też dało mi to do myślenia, że może akurat przed Nowym Rokiem warto się zastanowić, ustalić sobie jakieś priorytety, bo trochę się ostatnio zajeżdżałam z różnymi rzeczami, więc może trzeba się trochę zacząć ogarniać i szanować. Pomyślałam, że skoro jestem w stanie dzisiaj trochę mówić, to odpowiem na kolejne pytanie z kalendarza adwentowego. Czy myślałaś o połączeniu prawa i psychologii w przyszłości zawodowej?
Nie wiem. <laughs> Koniec odpowiedzi. A tak na poważnie, nie wiem, moja przyszła droga zawodowa to jest jedna wielka zagadka, bo po tym jak zaczęłam studiować psychologię, gdzieś tam otworzyły mi się w głowie różne drogi, których wcześniej nie brałam pod uwagę i trochę trudno mi powiedzieć teraz, w którą stronę się to potoczy. To jest trochę tak, że jak kończymy studia, to mamy pewne wyobrażenia o pracy, którą chcielibyśmy wykonywać, ale w rzeczywistości ta praca bardzo często wygląda inaczej niż my to sobie wyobrażamy. I dopiero gdzieś tam w praktyce możemy zmierzyć się z tym, czy to jest dla nas, czy nie. Ja już kiedyś Wam o tym mówiłam, że chciałabym zajmować się różnymi rzeczami, bo mi taki płodozmian służy. Ale nie wiem, czy chciałabym łączyć prawo i psychologię w mojej przyszłej drodze zawodowej. Nie wiem, czy dla tego prawa będzie jeszcze kiedyś miejsce. Póki co jest, ale nie wiem, czy tak będzie zawsze. Wydaje mi się, że mogłabym odnaleźć się, może nie jako kariera zawodowa, ale jako wolontariuszka na przykład w fundacji, która zajmuje się na przykład pomocą um, dla samotnych matek chociażby, gdzie mogłabym wykorzystać i moje prawne umiejętności, jak chociażby napisanie pozwu z wnioskiem o ustanowienie pełnomocnika z urzędu, czy jakieś takie doradztwo prawne i na przykład mogłabym wykorzystać y, też moje umiejętności pracy takiej rozwojowej, coachingowej, a w przyszłości być może też pracy psychologa, psycholożki. Ale to jest takie coś, co wydaje mi się, że mogłabym kiedyś robić, ale nie jako moją pierwszą pracę zawodową. Wydaje mi się po prostu, że to jest takie miejsce, gdzie moje jakieś umiejętności mogłyby się przydać. No i myślę też o tym, żeby zrobić sobie uprawnienia mediatorki, bo na studiach yy, byłam na ścieżce coachingu, wsparcie, rozwój, mediację, więc miałam przedmioty z mediacji, miałam praktyki zawodowe u pani, która była mediatorką i która prowadziła studia podyplomowe z mediacji i w ramach praktyk też uczestniczyłam w bardzo wielu zajęciach tych studiów podyplomowych, więc może kiedyś zostanę mediatorką. No zwłaszcza, że mam skończone studia prawnicze, jak dobrze pójdzie za dwa lata <laughs> będę miała skończone studia psychologiczne, mam praktyki zawodowe zrobione w tym obszarze i też do, u nas były przedmioty związane z tym obszarem, więc, więc może to też będzie coś, co trochę łączy i prawo, i psychologię, ale absolutnie no, nie jest stricte ani prawniczym <laughs> zawodem, ani psychologicznym. Ale też to nie będzie w najbliższej przyszłości, bo nie mam na to fizycznie czasu. Na razie daję sobie jeszcze te dwa lata, żeby się skupić na skończeniu studiów. Właściwie sobie uświadomiłam, że to już nie są całe dwa lata. Że za chwilę to będzie półtora roku, a potem rok, a potem pół roku, a potem skończę te studia i no nie wiem, zobaczymy. Nie wybiegam aż tak bardzo w przyszłość. Mam takie przebłyski, że wstaję dzisiaj na chwilę. A, mam świąteczne kapciochy.
I zaczęłam układać moje nowe puzzle. To są najtrudniejsze chyba puzzle, jakie kiedykolwiek układałam. Na razie sobie odkładam i jakoś je sortuję, bo one wszystkie mają praktycznie taki sam <laughs> kształt. A przynajmniej bardzo podobny. I jak widzicie, niemal wszystkie są w podobnym kolorze. W dodatku ta instrukcja jest dla mnie za mała, ja już tu nie widzę tych napisów. Ale jestem nimi bardzo podjarana. Tu wiem na przykład, że będzie Whomping Willow, e, bijąca wierzba, bo ten sam motyw był na tych puzzlach, które niedawno układałam. Ona była cała stworzona z takich małych napisów. Słuchajcie, piję kawę, chyba pierwszą od tygodnia. Z kawą muszę teraz uważać, bo antybiotyk, który biorę, wzmacnia działanie kofeiny, więc jedna słaba kawka dziennie w odpowiednim odstępie od antybiotyku max. Ale to jest moja pierwsza kawa od bardzo dawna. I wracam trochę do świata żywych. Słucham sobie sesji coachingowych nagranych, bo wykupiłam sobie dostęp do takiego programu, w ramach którego oprócz różnych webinarów i szkoleń można też przysłuchiwać się sesjom coachingowym. E, więc to jest bardzo ciekawe doświadczenie, zwłaszcza że e, nie są to sesje prowadzone z jedną osobą, tylko z kilkoma, więc mogę też podglądać sobie różne style pracy. I takie zdobywanie dla mnie doświadczeń, zdobywanie wiedzy, podglądanie tego, jak pracują inni, jest bardzo, bardzo ważne i bardzo, bardzo ciekawe. Ale ty jesteś pocieszny.